Cześć mordeczki, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Elmcreek, oczywiście w grze Farming Simulator 22. Moja standardowa śpiewka na każdym początku odcinka i w dzisiejszym odcinku, jak zapowiadałem, będziemy sobie robić żniwa słonecznika. Pierwsze żniwa słonecznika na tej serii, ogólnie moje pierwsze żniwa słonecznika, bo od premiery gry ani razu chyba jeszcze nie kosiłem słonecznika. Przynajmniej sobie nie przypominam, żebym ten słonecznik kosił. Także zobaczymy, jak ten słonecznik się właśnie kosi. Jak widzicie, mam całe pole już dojrzałe, mamy listopad, bo w listopadzie właśnie ten słonecznik jest gotowy do skoszenia. Ogólnie tak, wiem, dużo było komentarzy, tutaj zrobiłem mijaka. Nie wiem, jak to się ogólnie stało, że tego mijaka tutaj zrobiłem, tylko i od razu zamiast dokończyć tutaj, to już pojechałem na kolejne pole, ale już nie będę o tym gadać, bo tyle to było komentarzy i w ogóle to masakra. Ogólnie poza odcinkiem dokończyłem koszenie tego pola i skosiłem tutaj kukurydzę na tym polu. I ogólnie wyszło mi tej kukurydzy, jak widać, 20 ton, a soi wyszło mi 29, tak. 29 mi wyszło ton, znaczy 26, niecałe 26, nie wiem czemu ja powiedziałem 29, ale mniejsza. Także co, bez zbędnego gadania wsiadamy sobie do naszego tutaj kombajnu i co, odpalamy sobie go i możemy sobie zaczynać kosić nasz słonecznik w końcu. I ogólnie tak się teraz zastanawiam, od której strony by zacząć. I chyba zacznę od tej strony, wiecie? Tak, zacznę tutaj. Teraz tak, włączamy sobie żniwiarkę. O. I ogólnie właśnie, pierwsza rzecz, którą muszę zaznaczyć, to to, że mega, jak widać, tutaj się dopasowuje od razu, wiecie, do wysokości ten header, nie? Tego nie było w 19, więc naprawdę fajnie, że teraz coś takiego jest. Dobra, możemy sobie kosić. Okej, najpierw obkosimy sobie tutaj, bez GPS-a, później już będziemy kosić na GPS-ie normalnie. Sobie. Dobra. Ogólnie tekstura ścierniska też mega petarda ta tekstura jest, także fajnie. A jeżeli chodzi o teksturę słonecznika, to jest ona chyba taka sama, jaka była w 19. Chyba taka sama, nie mam pewności. Nie wiem nawet. No. Także my sobie właśnie tutaj kosimy ten słonecznik. Myślę, że tak sobie obkosimy to najpierw dookoła i później, wiecie, sobie będziemy kosić normalnie właśnie na GPS-ie.
I ogólnie tak, pole, przypominam, że pole jest ponawożone na 100%, wszystko, znaczy no nawiezienie, no wszystko jest po prostu zrobione, o, łatwiej mówiąc, tutaj żebym jaka zrobił, to wezmę, cofnę się. Wszystko jest zrobione na 100%, pole jest zrobione na 100%, czyli wszystko jest zrobione, więc powinny być największe zbiory, jakie są możliwe, więc zobaczymy, ile tego słonecznika będzie. Póki co słonecznik sypie dobrze, ale jak długo ten słonecznik tak dobrze będzie sypał, to zobaczymy. No i ogólnie co, ledwo co wjechaliśmy tak naprawdę i mamy sztonę, także jeżeli tak cały czas będzie sypał ten słonecznik, to naprawdę tego słonecznika będzie dużo, a to jest ogólnie nasze największe pole, jakie posiadamy, także no powinno tego słonecznika naprawdę być sporo. Ogólnie teraz tak, jakby się tu przeciąć, może przetnę się tak po środku, no tak się przetnę, wezmę, tylko już GPS-a sobie włączę. O, dobra. Ogólnie ten GPS to czekajcie, wykryję sobie szerokość, o, dobra. Już teraz będzie mi dobrze działał. No. Także kosimy sobie ten słonecznik. Oczywiście, jeżeli odcinek się wam spodoba, no nie zapomnijcie zostawić coś po sobie. Oczywiście wiadomo co. No i co? Daily dalej trwa na kanale, bo jak wiecie, jest teraz na kanale takie mini daily tygodniowe. Bo to jest taki rewans za to, że przez ostatni tydzień nie było odcinków. W ogóle, że mało odcinków było, bo byłem chory i w ogóle. Szkoła i byłem chory i w ogóle wszystko. Więc teraz właśnie jest, przypominam, że jest ten rewanż i teraz jest te tygodniowe daily na kanale i te daily będzie trwało prawdopodobnie do niedzieli. A dalej to zobaczymy, bo ogólnie na następny tydzień mam zaplanowane, że możliwe właśnie, że już w następnym tygodniu się pojawi też maraton z odnędzy. Kurde, wraz jaka zrobiłem. Także też, no cały czas, kurde, dużo teraz filmów będzie, także jeżeli doceniacie to, no to możecie zostawić oczywiście suba, jeżeli tego nie robicie. A wiem, że dużo osób tego nie robi, także polecam. Znowu mam laga przy przełączaniu kamery. W ogóle napiszcie w komentarzach, czemu te lagi mam przy przełączaniu kamery, bo na przykład na innych żadnych seriach tego nie mam. Mam tylko tutaj, nawet na od zera tak nie mam, a tutaj właśnie tak mam, że jak włączę kamerę w środku, to mi czasami właśnie mam takiego laga, takiego 2-3 sekundowego. Nie wiem, czemu tak mam. Właśnie możecie dać znać, dlaczego tak mam. O, sobie tak wezmę, to wyprostuję. I dobra, teraz będzie sobie teraz, no, tak teraz pokosimy. W taki sposób. Kosząc dookoła.
No. Ogólnie na pewno całego pola nie skosimy na odcinku, ale powinniśmy tego trochę skosić, bo ogólnie dzisiaj nie mam nic innego do roboty na odcinku, także wiecie. No. Więc powinniśmy naprawdę tego sporo sobie tutaj wykosić. Właśnie. Tak. Ogólnie widzę, że już mamy 3 tony, także sypie ten słonecznik naprawdę, ale no nie ma się co dziwić, no tak jak mówię jeszcze raz, pole jest zrobione na 100%, tak jakby wszystko zrobione, nie? Nawożenie, wapno, wszystko zrobione na 100%. Także naprawdę musi być tego słonecznika jak najwięcej, co nie? Także nie ma się co dziwić, że tak sypie nam tutaj. No. Ale nie, no ta tekstura ścierniska to jest akurat zarobista, naprawdę bardziej mi się podoba. Naprawdę. Okej. Także propos tego daily na kanale, to ono właśnie będzie trwało do niedzieli i jeżeli chodzi o filmy, to dzisiaj jak to oglądacie jest czwartek, to jutro prawdopodobnie pojawi się Od nędzy do pieniędzy. Chociaż jeszcze nie wiem, bo mam taki plan, bo Elmcreek jeszcze się pojawi w tym tygodniu w niedzielę. Ale jeżeli chodzi o piątek i sobotę, to mam w planach wrzucić mod test oraz właśnie Od nędzy. Tylko jutro jeszcze nie wiem, czy będzie właśnie Od nędzy, czy będzie mod test, nie? Bo ten odcinek, co teraz będzie, to właśnie będzie na multi. Początek będzie na multi. Znaczy w sumie na za dużo to nie chcę zdradzać nawet, ale będzie tam na multi znowu. <laughs> Właśnie. Więc też nie wiem, czy się uda nagrać właśnie na jutro, więc jeżeli nie, no to się Od nędzy pojawi w sobotę, a jutro się pojawi mod test. Ale raczej jutro się pojawi Od nędzy, w sobotę się pojawi mod test tutaj w farmingu, a w niedzielę pojawi się Elmcreek. W ogóle prawie beknąłem przez przypadek, bo przed chwilą sobie jadłem, ale na szczęście nic takiego się nie stało. No, nie wiem czemu w ogóle o tym mówię, ale dobra, później nie było. Właśnie. No. Ogólnie to widzę szybko tam idzie to koszenie. Ogólnie przecież moglibyśmy kupić header specjalny do słonecznika, którym można kosić 15 na godzinę i wtedy jeszcze szybciej byśmy to kosili. Ale na razie nic takiego inwestować nie będę. Też nie wiem co ile ten słonecznik będę siał. Także wiecie.
No. Ale jeżeli słonecznik będzie opłacalny, to będę go siał często. Właśnie. I wtedy bym kupił właśnie tę przystawkę. No. Także tak. Co bym tu jeszcze mógł powiedzieć? Muszę wam znowu podziękować, ogólnie podziękować za to, co robicie na Od Nędzy. Bo naprawdę takie wyświetlenia robicie, że jestem zdziwiony aż, że takie wyświetlenia jestem ja w stanie robić. Bo Od Nędzy robi teraz 4 albo 5 razy większe wyświetlenia niż normalne serie, jakie były do tej pory. I ogólnie Od Nędzy to już jest wasza ulubiona seria zdecydowanie na moim kanale. Na przykład przedtem był Elmcreek zdecydowanie ulubionym, ale Od Nędzy przebiło Elmcreek z palcem nie powiem gdzie. Także naprawdę jestem oczywiście zadowolony. No i Od Nędzy się będzie pojawiać po prostu najczęściej, co chciałem przez to powiedzieć. Ta seria, co ma największe wyświetlenia, no to będzie się najczęściej pojawiać, nie? Także Od Nędzy naprawdę będzie się pojawiać często, tak jak się teraz pojawia. Czyli co te 3 dni minimum. Także no. Naprawdę lecimy sobie tutaj fajnie ze wszystkim. No. Ogólnie, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, znaczy nie poprzedniego odcinka, jeżeli ktoś nie widział wczorajszego odcinka z Huntera, to serdecznie zapraszam sobie obejrzeć, bo właśnie wpadł i tam wyświetleń nie ma jakoś za dużo, bo ogólnie wrzuciłem ten odcinek, sobie wrzuciłem go tylko 3 godziny temu, bo to nagrywam w środę. Ten odcinek teraz nagrywam w środę o godzinie 20:12. Ale właśnie, no widzę, że wyświetlenia będą marne z tego odcinka w porównaniu do mojego tutaj średnich wyświetleń na kanale. Także jeżeli ktoś nie widział tego odcinka, to serdecznie właśnie zapraszam. Link dam w karcie. W karcie powinniście teraz dostać. Właśnie. I po obejrzeniu tego odcinka, jak ktoś nie widział to i jak ktoś lubi właśnie Huntera, to zapraszam sobie do obejrzenia Huntera, bo naprawdę fajny odcinek z Dawidem wyszedł. Trochę sobie popolowaliśmy. Także serdecznie zapraszam. Właśnie. No. Ogólnie też mogę trochę inaczej brzmieć. Bo tak jak mówię, jest co prawda dopiero 20 wieczorem, ale mi się już chce spać, bo wstałem dzisiaj o 6 rano, bo musiałem trochę się pouczyć do szkoły i jestem trochę już zaspany, mimo że jest dopiero 20 godzina, ale mam nadzieję, że tego nie słychać tak po moim głosie.
Właśnie, no ale muszę ten odcinek nagrać, żebyście mieli na jutro. Właśnie, bo daily no to wymaga poświęcenia jednak. Bo nagrywać codziennie filmy to nie jest wcale nic łatwego. No ale obiecałem, no to muszę to zrobić, tak? Jestem taki, że jak obiecam coś, to postaram się mimo wszystko dotrzymać obietnicy wam. Właśnie, ogólnie mam 80% już, czyli dosyć sporo tego słonecznika widzę tutaj mam, a skosiłem dopiero niemal połowę pola, nawet może i nie. Oczywiście chodzi mi o tutaj, o, nie? Więc wiecie ile, ja tutaj obstawiam z 20 ton tego słonecznika nawet. Myślę, że z 20 ton tego słonecznika powinno być, ale ile będzie dokładnie, to zobaczymy. No. I ogólnie słonecznik najdroższy jest, nawet w sumie nie wiem, kiedy jest najdroższy. Dobra, przejdziemy teraz tu. Najdroższy słonecznik to jest chyba... Czekajcie, kiedy jest najdroższy słonecznik? Czekajcie, ja sobie włączę GPS-a. Aha, bo widzę GPS trochę... No dobra. Ogólnie tak, słonecznik jest najdroższy w lutym, z tego co widzę. A nie, w marcu jest najdroższy. Ta, w marcu jest najdroższy słonecznik. Czyli w marcu prawdopodobnie dopiero sobie go sprzedam, czyli na wiosnę, kiedy będę chciał coś właśnie inwestować, także gitara. Ogólnie słonecznik chodzi, tak widzę, powiedziałem, po 2,5 tysiąca. No i jak będziemy mieli te 20 ton, czyli gdzieś koło 40 tysięcy w zaokrągleniu, 40 tysięcy w zaokrągleniu powinniśmy mieć za słonecznik. Także całkiem sporo nawet za ten słonecznik będziemy mieli, ale to tak jak mówię, zależy ile właśnie będziemy mieli. Bo ja teraz otworzyłem tą rurę, jakby kurde bizonem kosił, wiem o tym. Zaraz pewnie zacznie się tak pisać. No. Dobra. Także robimy ostatni przejazd. Ogólnie mam ile minut odcinka? 13. 13 minut odcinka mam. I skosiliśmy już cały ten, także zaraz polecimy na drugą stronę. Ej, to może skoszę całe pole. Chociaż... Jakbym chciał zrobić taki półgodzinowy odcinek, a raczej tyle to na pewno robić nie będę, to bym skosił w całym odcinku. Ale przez pół godziny kosić głupi słonecznik, to by... Wiem, żeby wam się to znudziło. Także nawet nie będę was tyle męczył. Dobra, mamy skoszone, mamy pełny zbiornik, 9 ton, także bierzemy sobie makornika i sobie weźmiemy, podjedziemy się, wysypiemy. Ogólnie tutaj widzę chwast wyrósł. Trzeba będzie te pola zorać i w ogóle, ale to już w tym sezonie to zrobię już poza odcinkiem to wszystko, bo dopiero coś takiego było.
Właśnie. Ogólnie też zastrzeżenie mieliście do tego, że w poprzednim odcinku, na koniec poprzedniego odcinka powiedziałem, że dawno nie było wapnowania i że zrobię wapnowania. Ja całkowicie zapomniałem, że tutaj wapnowałem wcześniej na odcinku. Także po prostu pomyłka taka się zdarzyła mi, no. Każdemu się pomyłki zdarzają, ale wy już oczywiście robicie z tego wielkie halo w komentarzach. No ale rozumiem wam, no, was. Rozumiem, rozumiem. Ale czasami bez przesady. No. Dobra, także sypiemy sobie ten słonecznik. Także na spokojnie, jak mówię 20 ton, no to cała przyczepa będzie na spokojnie, a nawet więcej. Ale zobaczymy, ile będzie. W następnym odcinku się dowiecie, właśnie. Ogólnie nie wiem, co będę w następnym odcinku robił, bo ja tak sobie myślałem, żeby w końcu zrobić odcinek zimowy jakiś gdzieś ze odśnieżania, czy coś właśnie tego w tym stylu, nie? Bo jeszcze coś takiego nie było. Tutaj był odcinek z zimy, ale no nie było jeszcze ani razu odśnieżania, więc takie odśnieżanie fajnie by było zrobić. Chociaż już i tak to nie będzie miało klimatu, bo już mamy kurde połowę marca tutaj w realu. Ale fajnie by było coś takiego zrobić, bardziej już teraz niż kurde jak będzie wakacje będą. Wtedy to już w ogóle nie będzie żadnej weny na to ani nic. Także dajcie znać, co o tym myślicie, właśnie, żeby sobie zrobić jakiś odcinek z odśnieżania. Ale ja bym tak w sumie myślę zrobił dopiero już jak po przebudowie gospy. Jak będzie, to bym zrobił odcinek taki specjalny z odśnieżania, byśmy odśnieżali nową gospę. Tak myślę, żeby było fajniej. Ale dajcie znać, co o tym myślicie i dajcie znać też, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku, bo szczerze powiem, że nie wiem, co w tym następnym odcinku będę robił. No bo słonecznik dokończę kosić, raczej tych prac nie będę tutaj nagrywał. Jeżeli chodzi o rozlewanie gnojowicy i o obornik, który też miałem teraz robić w najbliższym czasie, to raczej tego w tym sezonie jeszcze robić nie będę, bo no może gnojowicy to mam dosyć sporo, tam gnojowicy to mam, czekajcie, nawet co zobaczę. Gnojowicy mam 26 tysięcy litrów, to jednak nie tak dużo, ale obornika mam tylko 13 ton, także no to jest jeszcze moim zdaniem za mało, żeby tu cokolwiek kupywać, jakieś maszyny i zaczynać coś tutaj robić tego typu. Także po prostu po następnych żniwach w to pójdziemy se. Właśnie. I nie wiem też, co będę sobie siał w tym sezonie, więc możecie zaproponować. Ja ogólnie też myślałem, żeby w najbliższym czasie, może już po przebudowie gospy, pójść w jakieś, wiecie, uprawy, nie wiem, buraki czy ziemniaki, bo jeszcze czegoś takiego nie było. A czas najwyższy moim zdaniem, żeby coś takiego sobie pójść, także myślę, że już w najbliższym czasie też jakieś buraki, ziemniaki, takie uprawy, co też wiadomo, nie, takie uprawy fajne, nie? Sobie pójdziemy. Ale na początek, najpierw to ja bym poszedł sobie prawdopodobnie w buraki niż ziemniaki.
Właśnie, ale jeszcze nie w tym sezonie na pewno. W tym sezonie to jeszcze nie wiem nawet, co zasieję. Jak teraz był słonecznik, soja, kukurydza, to teraz może zasieję, nie wiem, może jakieś pszenice czy jęczmień? A nie, nie zasieję pszenicy i jęczmienia, bo to można tylko siać, kurde, na jesień, a jesień już minęła. Praktycznie, także ta lipa. I rzepaku nawet też nie mogę, czyli co ja mogę siać? Łowiec mogę zasiać, no, zobaczymy. Coś zasieję. Sobie. Dobra, zrobiłem sobie tu poprzeczniaki, więc możemy już wracać i kosić normalnie to sobie. I ogólnie mam 18 minut odcinka, także powoli, powoli będę... Znaczy no jeszcze nie, ale już powoli jeszcze będę kończył już. Jeszcze nie będę kończył, ale już powoli będę kończył. Fajnie to zabrzmiało. Dobra. Widzę, że troszeczkę krzywo, żebym tu skosił. Także trzeba znowu krzywo pojechać, żeby mijaka nie zrobić. A nie, nie zrobiłem mijaka jednak. Dobra. Udało się. Także git. No. Także tak jak mówię, piszcie wszystkie propozycje swoje na dalsze rozwoje, na dalsze wszystko w komentarzach, a ja będę oczywiście się tym segurował, nie? Żeby nie było, że tylko ja tutaj wszystko robię, no to żebyście wy też mogli tutaj coś takiego robić. I też po przebudowie gospy, jakiś czas po przebudowie gospy, chciałbym w końcu pójść też w jakieś nowe zwierzęta. Bo mamy tylko te świnie, nie licząc kur. Mamy tylko świnie, no i fajnie było pójść w jakieś krowy, czy owce, czy konie, nie? W końcu, bo to my mamy już prawie 40 odcinków, także to nie jest już tak mało, to nie są przelewki, nie? Naprawdę już mamy dzisiaj 37 chyba odcinek, właśnie. I gdzieś w okolicach 40, coś takiego, będę chciał tę przebudowę gospy zrobić. Mimo że nie mam pieniędzy na to. Bo prawdopodobnie zrobię tak teraz, że po prostu pogram jeden sezon, nie nagrywając kompletnie nic z tego, i pogram jeden sezon i po prostu przez ten jeden sezon zarobię pieniądze. Żeby was tutaj nie przynudzać tym, bo wiadomo, że trzeba cały czas tutaj tą serię, żeby wam się to nie nudziło. Więc możliwe, że teraz ten sezon, albo może tak zrobię, że teraz ten jeden sezon właśnie tak samemu bez nagrywania całkowicie obsieję wszystko, zbiorę i w ogóle, żeby te pieniądze mieć. Właśnie tak się zastanawiam. I nie wiem też, czy nie wezmę jeszcze kredytu, jak będę to gospę rozbudowywać. Miałem spłacić, wiem, że o tym, że miałem spłacić ten kredyt, ale prawdopodobnie ja wezmę jeszcze więcej go.
Po prostu, bo ja nie uda mi się zdobyć tyle pieniędzy. Jeszcze nie wiem, ile mniej więcej pieniędzy będę potrzebował na tę rozbudowę gospy. Ale mniej więcej z 300-400 tysięcy, pół miliona, nie wiem nawet ile. Bo nie wiem, w jaki sposób dokładnie jeszcze to będę chciał rozbudować, nie? Oczywiście to nie będzie jakaś dużo większa gospa, tylko po prostu podochodzą, troszeczkę będzie takie przemeblowanie, bo jakoś mega dużo większa ta gospa nie będzie. Także wiecie. Może troszeczkę się pomniejszy też te pole numer, o te pole numer 45 troszeczkę o tutaj o, dojdzie tak jakby gospy i się te pole zmniejszy. Ale jakoś dużo większa ta gospa nie będzie, także to nie wiem, ile pieniędzy mi pójdzie na tą gospę. Więc to właśnie zobaczymy. Oczywiście rozbudowa gospy będzie na odcinku. I prawdopodobnie też odcinek z przebudowy tej gospy to będzie taki specjalny odcinek godzinowy. W sensie takim jak to było na od zera kiedyś, już dawno temu, że był po prostu specjalny odcinek godzinowy, no prawie godzinowy tam trwał. Właśnie i rozbudowywałem gospę i tutaj też tak by było, co nie? Specjalny odcinek, godzinny specjalny odcinek by był, gdzie bym rozbudowywał tą gospę, nie? Przebudowywał. Więc tak tutaj zrobię, że ten odcinek właśnie z przebudowy, no to będzie oczywiście odcinek, nie będę robił tego poza odcinkiem. Jedyne co, no to sobie wiecie, uzgodnię co i jak i żebym na odcinku już wiedział co i jak budować. Ale to będzie właśnie prawdopodobnie specjalny odcinek godzinny. Także tak to właśnie wszystko zrobię sobie. No. Ogólnie tak, ja myślę, że już jak sobie dojedziemy do końca już tego przejazdu, to będziemy mogli już sobie, myślę, kończyć odcinek dzisiejszy, bo trochę sobie już pokosiliśmy tego słonecznika. Właśnie. No, dokończę oczywiście żniwa tego słonecznika poza odcinkiem. No i w następnym odcinku, tak jak mówię, nie wiem co będę, może już będzie rozbudowa gospy? Nie no, co ja plotę, jeszcze nie. Ale co będzie dokładnie, to jeszcze tak jak mówię, nie wiem. Dobra, pojedziemy się jeszcze wysypać i skończymy sobie przy makorniku naszym. Właśnie. Dobra. Wjeżdżamy sobie do niego. Wysypiemy się od razu. Pięknie, ładnie. Żeby tutaj się, wiadomo, wysypać. Także co? Tym akcentem, tak jak mówię, będę sobie kończył dzisiejszy odcinek. Jeżeli się wam spodobał, no to łapeczkę w górę możecie zostawić. Także trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!